W siódmym niebie wtedy się.
Wiesz, ja go nawet sprawdzałem tak, że jak mu mięso z pyska wyjmuję, czy coś, jak złapie rękę, jak poczuje, to od razu odpuszcza.
Co? O, przepraszam. W ogóle. O,
Dobra.
Nie, nie, jest mądrze wychowany pies, wiesz.
Albo...
O.
No tak.
No macie bajkę,
No zobacz, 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 co
No kurwa,
Mania.
robi. Sebastian, zobacz.
pokaż mi, żeby na przykład Piotrka pies taki był. Tamten to wiesz co będzie.
Sebastian. Sebastian. O, już.
Ja widziałem sześć skończony.
Jak kotek z łapkami do góry się tarzał na tym.
Co? Co, pilot?
Szary pilot? Ale ciocia nie ma szarego pilota.
Oho.
O, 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 właśnie.
Znaczy chcesz, o którym chcesz pilot od bajek?
Nie wierzę.
Proszę. To jest drugą stronę. O, tak.
Na, na, nagrywasz?
Mhm. To jest pilot od bajek.
To fajnie.
Hmm, i chyba sobie zaraz poradzą.
No teraz ta bańka była
No spójrz,
Tak?
na bajkę
Tak.
spójrz.
Śląska.
Hmm.
Fajnie.
No.
No to fajna rzecz, tylko żeby nie przedobrych i nie jedzeniem.
Mhm.
Hmm?
No wczoraj
Stąd będzie bardziej ora widać. Złapa.
To ci się nie dziwię, a jeszcze wy to mieliście latania.
Hmm. No jak przejdę, to będzie.
nie było tak źle.
No przeskocz szybko, no.
Jakieś śniadanie, później obiad.
Tak, później sprzątnięcie ze stołu i mamy całą zamrażarkę żarcia.
Mm.
No. Jeszcze tak, żeśmy...
Zobacz, jak się, jak się bardzo Cypis przejmuje chaosem.
Jeszcze no, żeśmy posprzątali, poszliśmy na górę.
No.
Mówię, Wojtusiu, chodź chwilkę sobie, no, usiądziemy.
No.
A co mi znowu?
Posiedziałam chwilę przy komputerze, to ja się chwilę zdrzemnę, wstałam o ósmej rano.
Położył się, nic. Sam się położył. Pies podszedł, on się na plecy wziął.
<laughs> O tej porze?
Ale już ma buzię trochę czerwoną, także,
No dobrze, ale się wyspała.
Która była siódma?
także trzeba tam z nim uważać.
My przyjechaliśmy wczoraj do Moniki, usiedliśmy, zjedliśmy, jak wiadomo, tam śniadanie coś tam, po czym moja siostra na chwilę wcięła, na jakieś dwie godziny.
O, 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 już go gryzie zawsze.
To my, nie jest więcej, bo to myśmy oglądali Django wtedy. A wtedy film trwa prawie trzy, no to i cały film nie było. Przyszedłem, nie obraziliście się? Nie, akurat zdążyliśmy trzy godziny film obejrzeć.
No dobrze, zaraz będzie.
Django? Tak?
Co?
Django.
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 Wojtusiu, pomóż jej, żeby zostało to.
No ściągnęliśmy ten film, tak, kochanie? To Django.
No ona coś
Nie, to jest co
Miś, miś
naciska.
innego chyba.
Muki brak uprawnień do odbioru tego programu.
A o którym oni mówią? O filmie czy o bajce?
Jeśli chcesz uzyskać do niego dostęp, odwiedź
O bajce.
No to coś tam mamy.
Django.
internetowe centrum.
I nie czytaj, tylko weź jej zmień na ten, na pilocie.
Bo jest...
Dobra, nie nagrywaj takich długich.
A, bo ona jeździ po programach, u nas tych, tych programów to nie ma, nie ma.
Bo ona wie, które cyferki ma ponaciskać, żeby były jej bajki.
Tak, a my nie mamy części.
No tak, u siebie. A to jest niestety...
O, a to może być? Bolek i Lolek na wakacjach.
No ona jest bardzo wybredna.
To już klasyka.
To tatusia.
Teraz leci klasyka.
No i co? I te dzieci naszą klasykę olewają.
No.
Bo to są, według nich to są jakieś bajki dla imbecyli.
Wolą masakrę.
My to samo mówimy o ich bajkach.
No.
No.
No, nie o wszystkich.
Chociaż niektóre są fajne.
Sebastian, tutaj to tu nie będziemy teraz polemizować tak jakim <laughs> etapie.
No Cypis, no proszę cię. Cypis jest starszy od nas wszystkich, nic ci nie zrobi.
Ale wiesz ty.
Nie, żartuję, ale...
Typu...
Ale, ale fakt jest, że na przykład Jasiu na początku, tak jak tych czterech pancerzy to wszystko, to nie chciał oglądać.
Mhm.
Ale teraz powiem ci, że zaczyna coś z tego rozumieć i nawet...
Ja tak myślę, że z czasem to i moja żona do stawki większej niż życie dorośnie.
No, przewrócił go!
No.
Do czego dorośnie?
Do
Do stawki
Stawki.
stawki większej niż życie.
większej niż życie.
Jeszcze stara zobaczysz, przyjdą takie czasy, że będziemy razem Strelica oglądać. Nie, Strelica to, to raz któregoś dnia szedł gdzieś.
Dobrze, że tego nie puszczają.
Wujek?
Tak.
I wziąłem sobie kawałek, poglądałem, ale w momencie jak zaczyna się ta kronika włączać, że ten pracownik tam kontrwywiadu i tak dalej, tu od tego roku do tego i tak dalej, to już mi się odechciało.
Co tam? Poczęstował cię? Pazurami?
Raczej. A.
Chciał wejść na jego kolana.
Nie, on tylko poprosił.
E, Maryniu, ciocia nie ma takiego programu.
Ale dźwięk wiesz.
A co to jest?
Też nie
Nickelodeon. Nie, jest gdzieś, tylko...
A misia?
Bo te Nickelodeony są
Przebrnęła?
Co?
dwa.
Misia?
Dwa.
Nawet dwa? Nie.
Poczekajcie. Ale pingwiny z Madagaskaru są jeszcze gdzieś, ci powiem.
Barea opanowany, tak? <laughs>
Nie tak hop siup wszystko.
Ja tylko rejsu nie mogli.
Co?
No rejs mi nie podchodzi.
Tak.
Dlaczego?
No widzisz? Ale to jest tak, że wiesz, ciocia ma tutaj inne programy, wiesz?
Nie, już dostałeś, spadaj. Spadaj, dziadu.
Sebastian, chodź, bo on się chyba... Nie wiem, czy on się boi, chodź.
Nic mu się nie stanie. Trochę przypanikował.
No.
Jest go przy... przy...
Przewrócił go?
Tak.
Ale ter- czasem on się sam kładzie.
Nic mu nie będzie.
Nie, bo on się kładzie, a on jest taki, że on włazi na te na
Raz go przewrócił, ale... Tak, ale się...
No, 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 no.
zwierzę.
Ale chyba wołał tatę już w końcu.
O, zobacz, teraz pies jest uległy.
Wszystko w porządku, tak? No trudno, to też go popchnij. A jak nie, to go z Jaśkiem złapcie i przewróćcie.
Nie wiem, czy ma oglądać, chyba nie mocno ogląda.
Zawsze możecie spróbować.
<laughs> Teraz ci dam. Zaczepił go i teraz ma, teraz ma przerąbane.
O kurczę.
<laughs> Wołaj Jasia, żeby ci pomógł. I odsuń się z tamtej piwnicy. Tam, na, naprzód. Raz go, raz go zaczepił, zobacz.
Tak.
Teraz ma przekichane. Jasiek to z nim walczy.
No.
Hmm.
No o, pomóż Jasiowi, no, przewróćcie go.
Tak.
No już. Manisia. O, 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 o. O, tata podpuścił, zabrał, <laughs> zabrał mu rękawiczkę. Zabierz! Jasiu, zabierz mu!
<laughs>
No mój taty. Aha, tata to już jest teraz potrzebny. Niestety, Jasiu nie da rady. Rękawiczkę też.
Załóż tą rękawiczkę naprawdę.
Nie, nie, bo mamo jakby pluje.
Chaos! Dawaj tą rękawiczkę, chodź tu, chodź tu.
<laughs>
Już rękawiczkę?
O Boże.
Jak wie, o co chodzi.
Już
Już, już. To jest złodziej rękawiczek ogólnie.
Wojtek się wypierdzielił.
Wiesz co, u nas na przykład nie wiadomo dlaczego T V N nie odbiera za jeden kanał, a tam drugim odbiera.
Co? Aha.
Nie wiadomo dlaczego. Bo nie jest tak, bo jeśli nie odbiera, to masz napisane, że nie ma.